Cześć, z tej strony Koksu. Witam Was na kanale Uniwersytet Grania i zapraszam na przegląd najciekawszych wydarzeń minionego tygodnia. Debiutujące niedawno na rynku Kingdom Come 2 cieszy się bardzo dobrym przyjęciem. Wysokie oceny i dobre opinie wśród graczy zaowocowały szybką sprzedażą 2 milionów sztuk. Gra nie zwalnia tempa, a deweloperzy świętują swój sukces, pokazując reszcie świata, że można zrobić świetny tytuł bez wciskania na siłę ideologii. We wtorek na rynku zadebiutowała najnowsza gra Microsoftu, Avowed. Tytuł zbiera bardzo dobre opinie i może pochwalić się ocenami rzędu 80% na Steam od graczy. Ja powiem tak, ograłem kilka godzin i nie jest to żaden przełom czy mega hit, ale po prostu miły i przyjemny tytuł. Gra jest fajna, walka jest przyjemna, można sadzić dobre kombosy, korzystając na przemian z magii i miecza. Mamy dwa sety broni do dyspozycji, eksploracja również jest bardzo przyjemna, lokacje różnorodne, całość wygląda bardzo fajnie graficznie. Fabuła się toczy i tyle. Nie ma pierdyliarda mechanik, 100 km do zbędnego łażenia, tylko czysty, dający frajdę gameplay, bez zbędnego kombinowania. Myślę, że takie gry też są potrzebne na rynku, mi się gra bardzo fajnie, polecam spróbować każdemu. Sporo się mówi ostatnio, że Microsoft ma wycofać się z konsol, a tymczasem Sony oficjalnie zwija się z naszego rynku, zwolniono praktycznie wszystkich z rodzimego oddziału i zamykają PlayStation Polska, które było odpowiedzialne za marketing w naszym kraju. Podobno nie ma to mieć wpływu na lokalizację gier w języku polskim, ale jak zwykle, pożyjemy, zobaczymy, czas pokaże. To by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę. Życzę Wam miłego tygodnia, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!